No witam, witam. Ogólnie jak chcecie opóźniony prezent dla mnie wysłać, bo mam dzisiaj urodziny fafatem. Zapomniałem to wcześniej ogarnąć filmik, żebyście powysłali jakieś paczki dla mnie, prezenty, może w dniu urodzin, ale taka to jest moja wina, bo nie pomyślałem, żebym tydzień wcześniej wam to przekazał, ale powinniście na fejsie zobaczyć, że mam urodziny 10 maja. Będzie. Ogólnie podaję dane do wysyłki, żebyście się głupi nie pytali, nie oglądali tych przeróbek filmiku, bo to są zjeby. Krótko na temat. Gmina Ranna 3, Łódź, kod pocztowy 91603, imię, nazwisko Małgorzata. Po prostu wysyłajcie, już sporo dostaliśmy i te osoby dostały płyty, a wy chuja, bo słabo ogólnie do nas wysyłacie jakieś upominki, od tego zacznę. Ale to jest wasza broszka, nie moja po prostu. Ja po prostu... Dziwicie się, dlaczego nie pokazujemy wam, co dostaliśmy. Bo co mamy pokazywać? Puste butelka? No właśnie. Ogólnie dostaliśmy... Ogólnie Kobra dostała dwie torby, tam pasek ładny, było to pokazywane. Wczoraj paczka przyszła, pokazywaliśmy. Panowie wiedzą, gdzie wysyłać, a idioty niech się pierdolą. Krótko na temat. Bęc.